Siemano mordeczki, z tej strony Piechu. I dzisiaj chciałbym wam zaprezentować serwer na platformie San Andreas Multiplayer z trybem roleplay. Ale wjechało idealnie. Tryb roleplay to jest, mordeczki, od, odzwierciedlenie prawdziwego życia w G T A San Andreas Multiplayer. Tak, możecie mieć tutaj wszystko, samochód, auto, wszystko, kurwa, praca, wszystko, prawo jazdy, być policjantem w organizacji przestępczej, wszędzie, bach. <laughs> Nie no, świruję. Możecie być tutaj przestępcą, sprzedawać narkotyki, możecie wszystko, dosłownie, mieć, do, mieć dom, kobietę, dzieci, wszystko. A wszystko dzięki komendom ukośnik mi i ukośnik do, dobra. Może nie przedłużając, co? Logujemy się do gry na postać Luis Capone. Postać Włocha to jest, włoska postać, która ma przegrana, przegrane piętnaście godzin. No, zaraz szesnaście, dobra. Yy, więc tak, yy, tą postacią mam zamiar grać yy, w organizacji Camorra. To jest włoska mafia, organizacja przestępcza. Na razie jestem tam jako wannabe. Wczoraj tylko tam krótko pograłem z jednym gościem od nich. Zostałem zaproszony tutaj do ochrony i w ogóle. A kurwa... A kurwa no, a nie zdążyłem, no dzisiaj nic nie grałem, o. Chciałem właśnie na filmiku z wami pograć, o Kisko, Tisto Browing. Pozdro mordziaty, grałem z nim w Garrison M C, w porządku chłopaczek jest, mówię wam. E, dobra, może pojedziemy sobie na down, downtown, co? Pojedziemy sobie na downtown. Jak to jest chujowy, kurwa, w... jak będzie chujowy odcinek czy coś, to sorry, wybaczcie mi, ale pierwszy odcinek to jest kurwa z serii gry, rozumiecie? Musicie mi to kurwa wybaczyć, mordeczki, nie no, śmieję się. Dobra. No to co? No to kurwa gramy, nie? No to gramy, czekajcie, ja sobie mikrofon tu trochę przestawię, wiecie? Troszkę mikrofon przestawię i klawiaturkę. Yy... Gramy Włocha, ciał. Yy, poproszę na down... Downtown. Chyba tak to się pisze. Chyba się tak to pisze. Przejazd płatny. Dobra, jak widzicie, ogólnie już trochę zmęczony jestem trochę, nie? No ale filmik musi się nagrać, kurde. Dobra, mordeczki, jak widzicie tutaj ten, wsiadamy sobie teraz do taksóweczki, jest tutaj tryb taks-, tryb, tryb, dobrze mówię, tryb taksówek, autobusów, tam podchodzicie do, do przystanku i klikacie klawisz Y. I sobie wybieracie przystanek, gdzie chcecie. Lecz taksówki są wi- wiadomo łatwiejsze, wygodniejsze, więc skorzystałem sobie oto z tej taryfy. Ukośnik Z P, ukośnik Z P, odpinacie, zapinacie pasy. sto osiemdziesiąt dziewięć graczy na serwerze, wow. Naprawdę serwer jest mega, mówię wam, polecam wszystkim. Podeślę wam oczywiście linka w opisie.
Podeślę wam linka i wszystko w opisie. I dobra, lecimy tam na downtown do nich, co nie? Mm, to ja może do nich napiszę tu na Discordzie teraz. Yy, za ile będziecie? Ja nagrywam. No, ty jak co? Dobra. Jakoś to będzie, nie? Zapierdalamy sobie taksóweczką Włach... Błaghan Taxi. To jest chyba gościu o takim nazwisku, wiecie? I założył sobie taką firmę, bo tutaj możecie sobie firmy zakładać, biznesy, siłownie. Aptek nie ma, ale są gastronomie, są, y, są strzelnice, są y, salony samochodowe, są kurwa taksówki. Naprawdę jest tego wiele. Jest ochrona, właśnie w ochronie jestem. Jestem w siłowni i pracuję, znaczy się. Y, I w T M U C S G oraz Manici Pizza Pasta. Te, te dwie organizacje są, są organizacji, pod którą teraz gram. Dobra, tutaj tak, tak. Dzięki. Dzięki. Dobra, pierdolić odgrywanie, kurwa, nie? Teraz, świruję, nie bierzcie z tego przykładu, teraz po prostu tutaj wyszedłem. Żeby pograć z moimi mordeczkami z organizacji, co nie? No gram Robbery Projekt cały czas. Okej. Ziomuś gra Robbery Projekt. Zobaczymy, co tutaj, co tutaj nas czeka, czeka. Yy, co nas ciekawego tutaj czeka. Ja wiem, mam dziury w bani, panowie i panie, wiem, wiem, ponieważ kurwa trochę się przejarało w życiu, co nie? Tego i tego, dobrego i złego. No i dlatego ten, nie? Efekty dźwiękowe wyłą... wyłączę rady, żeby mnie o prawa nie ścigali. E, dobra, tutaj jest pusto, jak widzicie. E, ogólnie tak. Żeby dostać wypłatę osiemset dolarów, musicie być trzydzieści minut równe na służbie w danym budynku danej grupy. To znaczy, że musicie stać trzydzieści minut na ukośnik duty i automatycznie dostajecie wypłatę osiemset dolarów, co nie? Szczerze mi się nie chce teraz, kurwa, stać, bić tego duty jeszcze tym bardziej na odcinku. Ja se wolę, kurwa, tu coś pograć, wiecie o co chodzi. Ja nie gram dla kasy, ja gram, żeby się, kurwa, dobrze, nie wiem, żeby dobrze sobie pograć, nie? Tutaj ziomeczek A W, czy która jest godzina, zobaczymy. trzydzieści trzy po, nie ma tylko trzynaście minut, dobra, chuj, nie? Chyba nic nie zagramy teraz, wiecie? Chyba nic teraz nie zagramy. Dobra, wiecie co, wznowię grę, jak znajdzie się ktoś do gry. Nagrywanie, sorry. Yy, dobra, dobra, jestem tutaj, jak widzicie, jakiś gościu stoi sobie. Nie wiem, czy on chce grać, czy co. Nie wiem w ogóle, kto to jest, nie? Ale zagadamy do niego, nie? Zdrowo.
Do, do góry. Finalnie zatrzymując się na oczach. No, elegancko, roleplay musi być, kurwa, elegancki, zajebisty i w ogóle, kurwa, wiecie. Kozacki, co nie? Ogólnie dajcie mi, dajcie mi znać, mordeczki, w następnych... Dajcie mi znać w komentarzach, czy chcecie następne odcinki, bo jak nie chcecie następnych odcinków, to ja pierdolę i się za to po prostu nie biorę, wiecie o co chodzi, nie? Może spróbuję, kurwa, za trzy cztery miesiące jeszcze raz, jak wyleczę głowę i nie będę miał takich dziur w bani jak teraz. E. Nie no, trzeba być pozytywnie jebniętym, co nie? Ej, ale ten gościu chyba tutaj, kurwa, śpi. Ej, nie śpi, kurwa. Ej, pstryka palcami przed twarzą mężczyzny. O, ruszył, ruszył łbem. Głowa ruszyła, widzieliście? No sorry, sorry. Dobra, dobra, nie śpi, dobra. Na luzie. Ziomuś. Ja robotaju całą noc tu mi się przysnęło. Što tam? O kurwa, to ruskie jest, wypierdalaj ruskie, nie? Dobra, nie wypierdalaj, ale što tam? No nic, nic. Tak, ty tam. Muszę lecieć. Wrócił na piącie. Przystanął. Przystanął, słysząc słowa lewa, rzucił przez ramię. Ta, chodź. Dobra, dobra. No to co, no to idziemy sobie. O, swój chłop. Rusek? Nie wiem, o czymś, o czymś chyba nie wiem, wiecie. No ale... Sorry. No ale sobie chociaż mamy z kim pograć, co nie? Moi na razie robią robbery projekt. Więc kurwa no, trzeba czekać, co nie? Chyba że już wrócili. O! Ktoś przejeżdżał, czarne, czarne auto. Możliwe, że już właśnie wracają, co nie? Możliwe, że już wracają.
Ogólnie muszę sobie monitor nowy kupić, większy, bo ten jest za mały i nie siada mi, nie? Nie, to nie oni. Yy, dobra, dobra. Nie wiem, czy mikrofon nowy kupić, czy nie. Nie, dzisiaj przyszedł ten, co teraz używam, co nie? I więc tak to jest, nie? O, jaki dzik. Ta. Co podać? Bar, ladę. Bar, lada. Jedno to samo. No to co, opieramy się, nie? Dwa razy coś tak tanio i na szybko. Jasne, jasne. Słyszałeś? Spojrzał na Salvatore. Salvatore. No to gramy z nim, nie? Tak, tak. Ten za... zabrał się za robienie zamówienia, które po chwili przyniósł i położył na ladzie. Dobra, pyk, szybka akcja, wiecie, nie? Yy, ukośnik podaj sześćdziesiąt. Dwa razy, coś, coś dwa razy. Dwa razy tak tanio. Lasęczą podam. Lasangę. Dobra. Okej. Okay. Kurwa, lecę do spania zaraz, jak to nagram, nie? Tylko wstawię do montowania i... W sumie co tu montować? Nic nie trzeba montować, tylko będę musiał... No nawet nie będę musiał montować, teraz na YouTube pójdzie. Taki teścior, wiecie o, wiecie o co chodzi, lówkę sobie opalę, kurwa, przed snem. Czekajcie chwilę.
Just too good to be true. Can't take my eyes off of you. You'd be like heaven to touch. I wanna hold you so much. At long last, love has arrived.
<coughs> O kurwa, wasze zdrowie, nie? O. O ja pierdolę. <coughs> Znamy się na... <coughs> O kurwa! <coughs> Znamy się na rzeczy. No i teraz można nagrywać, nie? Znamy się na rzeczy. Dobra. Ten tam kurwa gada jakieś pierdoły. Tak. <laughs> O, ho, ho, ale kurwa nimka zajebista. Tak, no. A i muzyczkę wam wkleję w tle. Muzyczkę, muzyczkę wam wkleję, no. Do szopy, hej, paste. Ale się zryłem, nie? Do ta. Dobra. Y, ja też znałem taką jedną Włoszkę. Oj, znałem. I co z nią? Co z nią? Jak miała? Może znam. Może znam. Do głębi poznałem. Oczy lewa. I zaśmiał się po usłyszeniu jego wypowiedzi. Kurwa. O. Po jego wypowiedzi. Dobra, dobra, dobra. Jest kurwa dobrze. Coś tam może jeszcze wycisnę z tej lufy. Coś tu może jeszcze wycisnę, ale mnie nerki napierdalają. Nie wiem czemu, białka chyba nie mogę brać, wiecie? Chyba nie, chyba nie mogę. Lufka pusta już, nie? Chujowo. E, jakiej było? Podrapał się w tył łysej jak kolano głowę. <laughs> O, dobrze gra, dobrze gra. Czy to jest kurwa mój ziomek? Citrusek? Ja nie nacha, nie, nie znają, to jeszcze w Moskwie było. To ty? Ok, sorry. Pararara. Rozumiem, rozumiem. Mhm. Masz jakąś furę? Po fajki bym pojechał, no, po fajeczki. Mhm. Po fajeczki byśmy pojechali.
<laughs> Napęd na, na dwa buty. Parsknął śmiechem. Rozumiem, rozumiem. Dawaj przed... Przed restaurację. Duszno tutaj. Przetarł pot z czoła. Dobra. Poczekamy, pewnie coś chcę odpisać. A wiem, wiem kurwa z tego, no z życia kurwa, z życia kurwa, z gry po prostu. Wiem jak to jest kurwa, jakie to jest wkurwiające. Jak ktoś coś napisze, nie da ci odpisać, a już wyjdzie z tego. Więc tutaj trochę empatii, wiecie, trzeba włożyć do niego, wiecie, co chodzi po chciach, kurwa. Zapierdolę, ale mam kurwa kolbę, się skułem trochę, nie? To ten pięć co Żydów w Impalu, wskazał na pięć i się zaśmiał. Pizza po żydowsku. Mhm, mhm. Ta. Ta. Dobra. Co oni tutaj... Matthew napisał, wiesz już czy nie masz? A miałem z wami pograć. Ta, a ty? A, ziomek się pytał, czy na e, lesce gram. <laughs> Nie mam pojęcia, ty. Spojrzał <laughs> na Włocha. Na Włocha. Nie mam pojęcia. Ale duży skurwiel. No duży jest kurwa chłopca, nie? A czy duży? Jak mi się tutaj ma w nawiasie kulturystę, co nie? Czyli ma wbite tysiąc jotów, jak masz wbite dwieście jotów, to masz wysportowany, a jak sześćset, no to masz umięśniony. Ja mam na razie sto osiem. Więc... O kurwa! Sorry, więc jeszcze trochę do wysportowanego. No. Postaram się kulturysty wbić. Wszedłem na tą postać nie na chwilę tak naprawdę i... Zobaczymy jak to będzie, co nie? Czas pokaże, kurwa. Kto jest kim. <laughs> Dobra. Dobra, nie wiem czy kończę ten odcinek, bo to nie wiem czy miał być taki zapoznawczy, czy zrobić, czy po prostu normalny trzydziestominutowy, nie wiem. Spytam się kurwa ich tam na Discordzie, kiedy oni będą, żeby coś tam z nimi pograć, wiecie? Jak tam? Pach, pach, pach. Masz zapros- zapraszanie tu do restauracji? Nie. Chociaż... Wątpię, bo jestem wannabe. Ej, gdzie ja kurwa jestem? Louis Capone, nie mam, nie mam. Ale mogę drzwi, o, otwiera, zamykać.
O. No elegancko. Rozumiem. Rozumiem. Trzymaj się. Trzymaj się. Się lew. Tak propos, to Luis jestem. Ten wystawił dłoń do lewa. Patrzcie, jakie to te tu są w ogóle, nie? Wybierz przywitanie. Pa, patrzcie to, pa, pa, patrzcie to. O kurwa, nie? Patrzcie to, kurwa. To jest kurwa przywitanie, nie? Pa, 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 pa. Kur... O, pyk, piąteczka, kurwa, nie? Widzieliście to? Elegancko, kurwa. Elegancko, elegancko. Elegancko, no dobra. Ona zbita. My chyba też będziemy kończyć ten odcinek, bo oni chyba nie mają zamiaru wbić. Ja do spania chyba będę leciał, nie? Dusty, Dalia, ta, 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 ta. Cześć. Bonjour. O, jakoś tak. No jakoś tak. Nie wiem jak sam, sam nie wiem jak się mówi, tak szczerze, nie? Kto to jest? Neville jakiś podje- przyjechał. Dobra, ja idę kurwa. O, no gramy. O. Grają poza Santos, kurwa. Grają poza Santos. A chuj, niech se grają chłopaszki, nie? Dobra, mordeczki, my finalnie... A, czekajcie, może tutaj. Yy, ja kończę ten odcinek. Nie ma jak cię dorzucić w połowie gry. No wiem, wiem. Kurwa. Wcześniej mogłem kurwa ten. A w C S K sobie wolałem pograć. <clears throat> Dobra, mordeczki. Tym akcentem oto kończymy ten odcinek z Akurcjo Wani sobie staniemy. Kończymy ten odcinek tym akcentem. Jeśli wam się spodobało, no to lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie, a i da dajcie znać koniecznie, mordeczki, czy chcecie następne odcinki, czy, czy raczej żebym sobie to, żebym sobie to odpuścił, co nie? Ale będzie zajebiście, coś mi się wydaje, nie? Dobra, trzymajcie się mordeczki, piona, strzała, kurwa i łapka w górę. Siema.